Wyślubuje czwarty wyścig i już startują w niebieskim kasku Sylwester Moskwiak, w białym Rafał Sosna, w czerwonym Ryszard Franczyszyn i w żółtym Paweł Jąder. I proszę spojrzeć, jak pięknie znów mądrze pojechał Ryszard Franczyszyn, ale też i świetnie u jego boku Sylwester Moskwiak. Bardzo ładnie to wygląda. Wydaje się, że gorzowianie poprowadzą pięć do jednego, a tutaj niestety nie opanował motocykla przy wyjściu z łuku młody Rafał Sosna z Gniezna. Jednak tor gorzowski jest bardzo trudny technicznie, oczywiście wiedzą i zawodnicy, i kibice, ale jednak często, zwłaszcza mniej doświadczonych zawodników, ponosi fantazja i zwłaszcza na tym łuku od ulicy Śląskiej mają upadki. Tak się stało z Rafałem Sosną. Upadek wyglądał bardzo groźnie. Na szczęście żadnych, żadnej kontuzji zawodnik nie odniósł. O własnych siłach opuścił parking i opuścił tor, udał się do parkingu i w dalszej części zawodów bez przeszkód startował. Spowodował jednak Rafał Sosna przerwanie wyścigu, stąd powtórka w trzyosobowym składzie. Ponownie Mariusz, ponownie Ryszard Franczyszyn i Sylwester Moskwiak, ze strony gości Paweł Jąder. I tutaj Ryszard Franczyszyn pięknie rozprowadza swego kolegę. Ryszard Franczyszyn prowadzi, czeka na Sylwestra Moskwiaka. Bardzo ładnie to robią gorzowianie. Sylwester Moskwiak zaimponował, podobnie jak Mariusz Staszewski w tym meczu, świetną stylowo jazdą. Obaj młodzieżowcy gorzowscy, młodzieżowcy zaprezentowali obiecującą formę. Wielce sobie kibice po nich obiecują. Ryszard Franczyszyn pewnie prowadzi, wie, bo obserwuje przebieg rywalizacji, że jest za nim Sylwester Moskwiak. Na trzecim miejscu próbuje ścigać bodaj Sylwka Moskwiaka ambitny Paweł Jąder, ale nie ma szans i jak Państwo widzicie, gorzowianie prowadzą wyraźnie i bezdyskusyjnie. Proszę Państwa, Paweł Jąder to syn Zbigniewa Jądera, trenera Startu Gniezno, wychowanek Unii Leszno, w ubiegłym sezonie startował w barwach J A G Łódź, a od tego sezonu jeździ w barwach Startu pod okiem ojca. Ryszard Franczyszyn, znów piękny wyścig tego zawodnika, znów zwycięstwo kapitana Stali Pergo Gorzów, na drugim miejscu Sylwester Moskwiak. Komplet punktów dla Stali, pierwsze zwycięstwo Gorzowian pięć do jednego i jeden punkt dla Startu zdobywa Paweł Jąder. W tym momencie Stal objęła prowadzenie różnicą już sześciu punktów, piętnaście do dziewięciu. Publiczność zadowolona, spora grupa była też kibiców z Gniezna. Bardzo miła atmosfera na stadionie. Były tam drobniutkie zgrzyty przed zawodami poza stadionem, ale na szczęście to wszystko było i minęło. Na stadionie atmosfera bardzo dobra. Po tym wyścigu piętnaście do dziewięciu dla Gorzowian i mamy piąty wyścig. Pierwsze pole kask biały Adam Pfeiffer, drugie pole kask niebieski Robert Flis, trzecie pole kask żółty Tony Kasper i czwarte pole kask czerwony Jason Lyons. Znów dochodzi do pojedynku między zawodnikami zagranicznymi obu zespołów. Pierwszy zdecydowanie rozstrzygnął na swoją korzyść Tony Kasper. Zobaczymy, jak będzie w drugim spotkaniu tych zawodników. Obok nich Robert Flis i Adam Pfeiffer.
I świetnie znów wystartował Toni Kasper, piorunujący miał starty i świetnie stylowo jechał na dystansie, stąd bardzo szybko przejeżdżał wszystkie okrążenia w tym spotkaniu. Prowadzi Toni Kasper, na drugim miejscu za nim jedzie w tym momencie Jason Lyons i Jason Lyons utrzymuje to drugie miejsce. Na trzecim jedzie Adam Pfeiffer, na czwartym Robert Flis. Robert Flis jechał w tym spotkaniu bardzo pechowo, w pierwszym wyścigu defekt, potem kłopoty z tym sprzętem, prowadziło to nerwowość, bardzo był przygoto- dobrze przygotowany do tych zawodów, chciał świetnie wypaść Robert Flis, ale w tej imprezie jakoś mu się jak dotąd nie wiedzie. Jedzie na czwartym miejscu, a Jason Lyons, Australijczyk, próbuje ścigać Toniego Kaspera. Były takie momenty, kiedy był bardzo blisko, wydawało się, że ustawi ten motocykl tak, by zaatakować pierwszą pozycję Czecha, jednak doświadczony Toni Kasper, były mistrz Europy juniorów, wielokrotny reprezentant Czech i medalista mistrzostw świata seniorów, w tym wyścigu nie dał sobie odebrać pierwszego miejsca. W końcowej części tego wyścigu, jak Państwo widzieli, powiększył przewagę do kilkunastu metrów, a więc pierwsze miejsce Toni Kasper, drugie Jason Lyons, na trzecim miejscu w tym wyścigu Adam Pfeiffer i na czwartym Robert Flis. cztery do dwóch wygrali Gnieźnianie, to był pierwszy wygrany wyścig przez gości i goście zmniejszyli straty. Po pięciu wyścigach cztery punkty tylko przewagi Stali Gorzów, siedemnaście do trzynastu. W tym momencie na trybunach zapanowała maleńka konsternacja. Kibice obawiali się, że do końca ten mecz będzie taki wyrównany i zacięty. Czy tak się stanie? Zobaczmy dalej. Szósty wyścig, pierwsze pole kask biały Robert Sawina. Drugie pole kask niebieski, miejsce Piotra Palucha, po raz pierwszy w tym meczu Marek Hućko. Trzecie pole kask żółty Tomasz Pfeiffer i czwarte pole kask czerwony Piotr Świst. Piotr Świst pierwszy swój wyścig wygrał w pięknym stylu, Marek Hućko po raz pierwszy na torze i oto spójrzmy po starcie, pięknie duetem rozgrywają te partie gorzowianie. Świetnie Piotr Świst i Marek Hućko rozumieli swoje intencje. Jadą tutaj, jechali na pierwszym łuku w odstępach centymetrowych. Teraz Piotr Świst odjeżdża na zewnątrz, Marek Hućko bliżej wewnętrznej. Widać tutaj wzorową jazdę pary gorzowian, która nie daje szans mocnym przecież rywalom, którymi są Robert Sawina i Tomasz Pfeiffer. Czwórka bardzo dobrych zawodników, ale w tym wyścigu bardzo mądrym pociągnięciem była ta zmiana, którą zastosowali trenerzy Bogusław Nowak i Zenon Plech, bowiem Marek Hućko w duecie z Piotrem Świstem pojechał tu znakomicie. Jak Państwo widzicie, Piotr Świst kontroluje przebieg wydarzeń, cały czas jedzie, cały czas jedzie po zewnętrznej części toru, by dać możliwość jazdy po wewnętrznej części Markowi Hućce. Z tyłu jadą goście w żółtym kasku Tomasz Pfeiffer, w białym Robert Sawina. Kolejny zawód sprawia swoim nowym pracodawcom Robert Sawina. Niezbyt wiedzie się także Tomaszowi Pfeifferowi. W tym wyścigu wielki triumf gorzowian. Reprezentanci Stali Pergo Gorzów wygrywają pięć do jednego i powiększają przewagę do ośmiu punktów w meczu po sześciu wyścigach dwadzieścia dwa do czternastu.
Wszystkie wyścigi, mimo że wynik końcowy, o czym Państwo już wiecie, był bardzo wysoki, korzystny dla Stali, wszystkie wyścigi w większo- w większości były bardzo ciekawe, bardzo interesujące. Kibice mieli prawdziwą ucztę po długiej zimowej przerwie i po długim oczekiwaniu na zawody ligowe. Siódmy wyścig dnia. Zawsze podajemy na Państwa ekranach od prawej strony, czyli od murawy boiska. Biały kask Krzysztof Jabłoński, Start Gniezno, niebieski Mariusz Staszewski, Stal Pergo, żółty kask Rafał Sosna, Start Gniezno i czerwony Sylwester Moskwiak, Stal Pergo Gorzów. Oczywiście siódmy wyścig to młodzieżowy, cała czwórka to zawodnicy w wieku do dwudziestu jeden lat. I jak spiszą się młodzieżowcy? To są siódmy wyścig w każdym meczu ligowym, jest niezwykle ważny. I tu proszę, jak pięknie rozgrywają ten wyścig gorzowianie. Ruszył do przodu Sylwester Moskwiak, bardzo ładnie pilotuje go, pilotował go na pierwszym łuku Mariusz Staszewski, sam nieco stracił przez to pozycję, ale zobaczcie Państwo, jednak Mariusz Staszewski nie rezygnuje, przygotował ten atak bardzo spokojnie, jak stary wyżeracz torów żużlowych i objeżdża Krzysztofa Jabłońskiego, bardzo utalentowanego juniora Startu, który jest w, w kręgu zainteresowań trenerów kadry narodowej juniorów. I oto teraz dwójka gorzowian na czele, prowadzi Sylwester Moskwiak, za nim Mariusz Staszewski. Mariusz Staszewski w tej chwili jedzie tak, by nie dać sobie odebrać drugiego miejsca, a jednocześnie nie ma interesu w ściganiu swego kolegi, bo idzie gra o to, by młodzież gorzowska ten siódmy wyścig wygrała podwójnie. Komentowali to po meczu przedstawiciele Stali Gorzów w naszej audycji dzisiejszej, także dyrektor Antoni Galiński. Rzadko w ostatnich sezonach zdarzały się wyścigi młodzieżowe w meczach ligowych, w których by gorzowianie wygrywali pięć do jednego. Tu w pięknym stylu, dynamicznie, radośnie kończą wyścig Sylwester Moskwiak i Mariusz Staszewski. W takiej kolejności trzecim był Rafał Sosna, czwartym Krzysztof Jabłoński. Gorzowianie wygrywają pięć do jednego i po siedmiu wyścigach meczu Stal Pergo Gorzów Start Gniezno dwadzieścia siedem do piętnastu. Zenon Plech nam mignął na chwilę, przez chwilę na torze, zadowolony z postawy młodzieży. Zadowolony był także trener Bogusław Nowak. Na trybunach, jak Państwo widzicie, nastroje też radosne. Była to, jak już mówiliśmy wielokrotnie, wspaniała uczta. Ósmy wyścig, wracają do boju seniorzy. W czerwonym kasku Ryszard Franczyszyn, pierwszy po prawej na Państwa ekranach w żółtym kasku Toni Kasper, który pojechał jako zawodnik rezerwy taktycznej w miejsce Tomasza Pfeiffera. W niebieskim kasku Piotr Paluch i w białym Adam Pfeiffer. dwadzieścia siedem do piętnastu, zatem trener Zbigniew Jąder, opiekun Startu Gniezno, skorzystał z możliwości użycia rezerwy taktycznej. Toni Kasper, najlepszy zawodnik tego meczu, zastępuje Tomasza Pfeiffera. To niespodzianka, bo wydawało się, że Tomasz Pfeiffer obok Toniego Kaspera i Roberta, Roberta Sawiny będzie należeć do najmocniejszych punktów ekipy gości, a tymczasem jest zmieniany. I oto ruszają.
I tu, proszę Państwa, ogromny pech. Tuż po starcie, <coughs> przepraszam, tuż po starcie zdefektował motocykl Ryszarda Franczyszyna. Po, tu, po dwóch pięknych zwycięstwach Ryszard Franczyszyn w trzecim wyścigu musza zje, musi zjechać z toru po przejechaniu jednego metra. Prowadzi Toni Kasper. Bardzo ładnie Toni Kasper rozgrywał wyścigi w tym meczu. Toni Kasper jedzie przed Piotrem Paluchem. Adam Pfeiffer, podobnie jak jego starszy brat, nie może odnaleźć formy na torze gorzowskim. I gorzowianie, i y, świetny Toni Kasper nie ma wsparcia ze strony kolegi, choć dzięki defektowi, w cudzysłowie dzięki defektowi Ryszarda Franczyszyna, nawet to ostatnie miejsce w tym wyścigu daje punkt, bo jest to miejsce trzecie. Ryszard Franczyszyn na płycie boiska zrozpaczony, załamany, natomiast Toni Kasper pewnie zmierza po trzy punkty. Na drugim miejscu jedzie Piotr Paluch, który wyraźnie poprawił coś tam w swoim sprzęcie, jest już szybszy, dynamiczniejszy. Zajmuje drugie miejsce, trzecie miejsce, jeden punkt, Adam Pfeiffer.